Tata, wstawaj, będzie pancake'i trzeba zrobić.
To są dietetyczne pancake'i ze szpinaku, jajek, płatki owsiane, mleko, cynamon. One są smażone na oleju kokosowym. Jest to naprawdę dietetyczne danie, a przy okazji mega, mega smaczne. Jest to jedno z moich ulubionych śniadań, a do tego jest, powiem tak, jakie to jest smaczne, to tylko ja wiem.
Ze śmietaną to podawać.
Siemano widzowie,
Jakie to więzienie jest piękne.
jakie one jest piękne!
Dużo osób interesuje na przykład, co jemy po takim treningu. No to ja jem takiego hamburgera, ale trzeba mieć świadomość, uwaga, że ten hamburger to nie jest mięso. To jest vege burger na bazie grochu. Jest to typowo wegańskie danie. Do tego wjeżdża szklanka soku z czerwonych pomarańczy, świeżo wyciskanych, sami wyciskamy. Do tego wjeżdża sok z buraka, wyciskany przez sokowirówkę, o, wolnoobrotową, bo powiem wam tak, ona jest umyta. Wjeżdża ogórek, prażona cebulka, pomidor, zwykła cebula, sałata. Na zapitkę idzie sok, smoothie. I powiem wam wtedy, a i żółty ser, żeby był taki cheeseburger. Kurczę, już się nie mogę doczekać, kiedy go zjem. I powiem wam, że wtedy można, wtedy się chudnie. Poczekaj, sobie nagrywam i do was mówię, a mi tu już ślinka cieknie. Znowu odwrócę kamerkę. Naprawdę trzeba zjeść jednego tego hamburgera. Nie dwa, trzy, tylko jednego. Po hamburgerze nawet ślad nie został. Soczki wypite, buraczkowy i pomarańczkowy. Ale nie najadłem się, więc wiedzie mango. I teraz pomyślałem, z tym mango to rozprawiłem się szybciutko. Pomyślałem, że przecież zaraz nie będziecie wiedzieli, co to jest za skład. Powiem wam, skład zostawia wiele do życzenia, ale i tak nie jest zły. Bo głównie to jest woda, ten kotlet, nie? Pierwszy raz to wziąłem. Ciekawe, kiedy będą mieli boczek wegański. No hamburger to powiem tak. Dobry. Dobra, jedziemy. Składniki. Już jestem najedzony. Pozostaje mi tylko pozdrowić serdecznie moich widzów. Tutaj z takich ciekawości, jakby kogoś interesowało, to to jest imbir. Na wszelakie kontuzje. To nie jest reklama, bo ja tego nie produkuję. To polecam Amol. Ja na przykład se tym nacieram łokieć, jak mi się... Jak za mocno na tym worku się tam powyżywam, to... To, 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 roto. Kolacyjka. Płatki owsiane, mleczko, banan i deserek to może być taki truskaweczki, winogrona. I wystarczy. Do widzenia, drodzy widzowie. Do widzenia i do zobaczenia. Każdy sobie rzepkę skrobie. Mhm.